O, siema! Ale one... Pa, pa. No, bo nie widzieliśmy tego.
No dobra, idziemy. Cześć!
Siemanko.
Witamy Was na naszym nowym kanale, na którym będziemy publikować materiały z różnych amatorskich urbexów. Nie spodziewajcie się czegoś niesamowitego, bo te filmy są robione przez nas, czyli wiadomo, nie będą profesjonalne. Aczkolwiek postaramy się zrobić wszystko, co w naszej <laughs> mocy, aby było okej. Mógłbym łyczka?
Możesz.
To opowiadaj o yerbie.
Poblałem się. Będziemy pić yerbę na przykład na dachu opuszczonego budynku.
W piwnicach opuszczonego szpitala.
Tak, gdzie będą szczury. Ja czasem będę jadł kebaba, bo jestem gruby.
Wiadomo.
To jest ważne w moim życiu. Jeśli w ogóle będę jadł kebaba, bo chciałbym schudnąć.
No, miejmy taką nadzieję, że ci się uda. Poza tym myślę, że zobaczycie wszelakie ucieczki przed ochroną, kłócenie się z właścicielami.
Jak będą nas gonić, w ogóle spotkamy właścicieli, nie?
Dokładnie. Chcielibyśmy też wam powiedzieć, że to, co robimy, nazywa się Urbex, czyli Urban Exploration. Jest to eksploracja miejska, która polega na tym, że wchodzimy właśnie do takich miejsc, bez sensu to tłumaczę. Miałem powiedzieć, że po prostu główną zasadą urbexu jest zabierz tylko zdjęcia, pozostaw po sobie tylko ślady stóp, czyli
Ale nie byle jakie, tylko takie ładne.
w ten sposób właśnie. Czyli no nic nie robimy krzywdy tym obiektom, co mam teraz gadać? Nie kradniemy, urbex to nie wandalizm, taki hashtag będzie pojawiał się pod naszymi filmami. No, będzie fajnie, pozdrawiam.
No jest to kolejny film, kolejny kanał w sumie typu Urbex i no nie spodziewajcie się jakiejś rewolucji.
Kolejny kanał. Myślę, że zwiedzimy kilka obiektów, których jeszcze nie ma na YouTubie i miejmy nadzieję, że będą dobrze zachowane.
No to jest zasadnicza różnica, a cała reszta raczej będzie podobna bądź zbliżona do innych kanałów typu Urbex.
Ale na innych kanałach nie ma naszych twarz, więc zawsze to jakaś rewolucja.
Mojej grubej mordy, jego dużych ust.
No dobrze, coś jeszcze?
Wszystko, to co? Do zobaczenia, trzymajcie się.
Dobranoc.
Dobra, no ale dasz mi latarkę? Tu zaświecisz mi? Ja nic nie widzę. To były loże.
Masońskie.
Nie. Loża masońska to potem.
Tak, tu mi się wydaje, że tutaj był bar. Nie wiem, tutaj bar, tu nie znalazła sala, to tu były takie loże, jak ty mówisz, no.
A, to są te zamurowane okna. To była chyba ta przeszklona ściana pewnie.
Tu masz jakąś lotkę napisaną, nie? O Maksymie?
No ja, to zaraz będziemy. Bo tu jest wszędzie ciemno, więc zaraz coś wymyślimy.
W którym roku on w ogóle działał?
Nie pamiętam, zaraz będziemy czytać.
No będzie ciągle do kartki, ja tam będę tak ja tam pogadam.
No ale no to jakoś ładnie zrobimy, a nie że będziesz czytał z karty.
No ale teraz co, bo się ustać jak w tym miejscu, to właśnie...
O, czekaj. Jan Grabski.
Co ma?
Jakąś książkę. No, chodź tu.
Którego roku?
No nie, sprawdź. Dalej. Czekaj.
Strasznie słaba ta latarka. Masz jeszcze jedną? No taką na klatce?
O, Zaraz wyciągnę.
Tak? Sprawdź na ostatniej stronie może będzie. Patrz, pajączek. 1961.
Mhm.
O kur...
Dobra, latarka i wyciągnę od razu. Tu masz bar. Te notatki.
A jest tutaj, co?
Mhm.
Nie no, to chyba była normalna sala, że tak powiem, nie?
No jo. No przecież to jest ta szyba według mnie, o której to masz napisane, że to jest ta szyba, przeszklona szyba z widokiem na morze.
Aha! No to faktycznie.
No bo to tak by wynikało z...
A to czasem nie był tamten balkonik?
Co?
To czasem nie był tamten balkonik?
No tutaj też jest balkon przed tym, tu jest taki...
A, i tu jest ta folia, dobra.
No.
Bo teraz jesteśmy wywróceni w kierunku morza.
No.
Dobra.
No ale jakąś też będę mógł?
Mam?
Jakąś też będę mógł?
No to ci dam, nie? Przecież. Bo masz kamerę, to musisz mieć dobrą, żeby dobrze ci nagrywało.
No właśnie.
Jest on nie przecież. Chyba nie spadnie, co?
Nie powinno. No dobra, idziemy dalej.
Chciałeś skorzystać. Idziemy jeszcze tutaj najpierw, co? Jeszcze tutaj się przejdziemy najpierw. Nie mam pojęcia. Jakiś mebel. To pewnie ten drogi mebel, o którym pisaliśmy, piszemy.
Jakiś specjały?
No Jezu, no wiesz, to trochę już tu stoi.
Widzisz?
To trochę już tu stoi.
No myślę, że w takim drogim klubie byłyby meble z tego, z płyty wiórowej? No ja też płyta wiórowa.
No to może akurat ten nie był ten drogi. No nie wiem, Kacper, ciężko mi powiedzieć.
Moim zdaniem, wiesz, taki dobry klub był, tutaj no to pewnie wszystkie meble powinny być z drewna.
No tak, no są z wysokiej klasy, taką informację odnalazłem, ale jak to tam jest, to kto wie.
No nie z płyt wiórowej. Wysokiej klasy płyty wiórowe, tak mówisz?
Nie, wysokiej klasy meble. Ty, rozległa ta piwnica. Rozległa ta piwnica. Rozległa ta piwnica. No tak, no tutaj był. Ja no i tutaj korków. Tutaj chyba wszystko. Potem jak to zabudowywali, to wszystkie śmieci chyba tutaj włożyli. No, widziałem. Może sobie herby zaparzymy w wysokiej jakości porcelanie. Uważaj. Tam jest więcej. I budziki. Dobra, idziemy.
Po napoje się.
No co ty?
Zobacz.
Nata.
Co?
Nata, stara. Ale fajna. Kurde.
Schweppes? Oj.
Fajna sprawa.
No panowie, coś się nie...
Możesz wygrać 4 sloty wybranego smaku. Jak nazywa się shot?
Shot. Pochodzący z Nowego Jorku. Wyślij SMS pod numer. Jest tu coś? Jakiś rok albo coś?
No właśnie chciałem zobaczyć. Wódka wyborowa.
Ale chyba widzę, że trochę lat to ma. No, obecnie znajdujemy się w sali, która chyba była największą salą tego klubu poniekąd.
Chyba były tu loże, przynajmniej tak się zdaje. Nie mam zdjęć żadnych, ale tutaj chyba, gdzie masz te pustaki tam zabudowane, tam dalej, widzisz?
Tak.
No to pewnie były wstawione te okna, nie? Bo wydaje mi się, że jesteśmy od strony morza. W sensie teraz patrzymy w kierunku morza.
No tak, no tam jest morze.
To pewnie była ta przesmolowana sala, nie?
Mhm.
Tylko zastanawiamy fakt, gdzie było to drzewo wsadzone, co wystawało ponad dach, nie?
No właśnie też tak patrzyłem, szukałem dziury w dachu, ale nie widzę.
Skoro to jest największa sala, że tak powiem.
No też bym tutaj tego szukał, ale nie wiem, gdzie to może być. No, tam byliśmy od drugiej strony, nie?
Co mówisz?
Mówię, że tutaj od drugiej strony byliśmy. Jezusie. O, drzewo. Wow, ale tu jest loża. Zobacz.
Co mówisz?
Zobacz, jak tu jest.
To drzewo przychodzi normalnie przez kilka pięter.
No. Czekaj.
Prawie w głowę uderzył.
Słucham?
No prawie mi się w głowę uderzył.
Weź się nie uderzaj.
Co masz?
No nie wiem, jakiś kartonik.
Pada?
Chyba nie. O! Nie wiem teraz, którędy próbujemy.
Ja bym próbował tędy, bo jest łatwiej wejść.
Tu, nie? I tam?
I tam, bo tam samo, ale tak mi się wpija, teraz nie powiem. Na nowej ścianie, nie?
No dobra.
To nogę sobie tam położył.
No co ty? No, pomysł z plecakiem nie jest głupi.
Słucham?
Pomysł z plecakiem nie jest głupi.
Oła.
W sumie...
No cholerstwo mi się wbiło w rękę. A, ta róża.
Co ci się wbiło? Aha, myślałem, że coś się stało ważnego.
Tam łokieć. Co za ból. Jak tak wygląda?
Nie najgorzej. O, nawet na czym stać.
A, woda mi leci tam na gardło, jak się rzuca pod drzewo. To jest prawdopodobnie tu widzę, bo to nie jest położona pasma. Masz?
Kobietkę. Nie, kobietę. Kobieta i życie.
Który rok?
No, właśnie chcę sprawdzić. Ciężko powiedzieć.
Ale wygląda na lata 80., nie?
Mhm.
Numer 2, naszym ideałem. Jak żyć i z kim być? Żyć.
O, tutaj kolejne książki.
Dobra, pójdziemy.
Kryminologia.
No?
Kryminologia.
Skąd wiesz?
No, przeczytałem.
A czemu to czerwono zawsze świeci?
No nie wiem, co to. Nie wiem, nie wiem. Ciężko powiedzieć. Ech.
Aha, bo tam też jest dioda biała, dlatego tak świeci. A w środku byłeś, nie?
Nie.
No tu mam toaletę zlokalizowaną.
O, super. A ja znalazłem książkę.
Nie słyszę cię.
Czekaj. No nie wiem z którego roku.
To do tego pomieszczenia w ogóle nie ma wejścia.
O.
Nie, tu są drzwi obok przecież. Drzwi to klejone gazetami?
No też tak patrzę właśnie.
No i w jakim celu to wszystko było, nie?
No to jest... Co?
Nie wiem, wydaje mi się, że stare jakieś głosy.
No nawet.
Buciki?
Patrz jakie adidasy.
Co mówisz?
Jakie adasie. O. Pełno tu tych książek i to takich wiesz, takich naukowych. Ciekawe skąd to tutaj.
Kolega Michał by się to znalazł. Ten właśnie jak on gdzieś tu siedział, by na przykład teraz znalazł i by czytał te książki?
<laughs> Wow, tu jest ich jeszcze więcej.
Może wypijemy sobie yerbę?
Teraz?
Nie, po pociągu, co?
Jo.
Chociaż pociągu to nie będzie...
Kał? Boniem? Może masz ochotę?
Kał?
No nie <laughs> wiem co to jest.
Tam.
No nie wiem czy kał.
Dobra, sobie otworzę, to uważaj.
Nie, nie, bo wybuchnie.
Nie wygląda jak kawa, bardziej jak stara herbata. Nie kawa, herbata, tylko kawa.
Może zaparzymy?
Już tylko powinęłam.
Wow, stary świat wiedzy.
Stary świat wiedzy?
Stary świat wiedzy. No to co się wpinało w...
Przygotowania do wyborów Miss Polski trwają.
Co ty pani stało się z oczami?
98. Ma 8. Czemu jest lewą stroną otwierana? Aha, dobra.
Bo trzymasz odwrotnie.
Co, jaki to ma dobry stan w ogóle?
No.
Konik wieczór. O 98 cena złoty 50. 10% dasz, samochód masz. <laughs> Pierwsza wpłata już o 10% wartości. Jakiś menelek?
A co to jest za... Ała. No ile razy jeszcze się uderzy w te półki?
W jakim to jest dobrym stanie, to jestem w szoku, nie? Tak.
No dobra. O, tu są jeszcze jakieś zapisy.
Długopisy?
Mitoza, mejoza.
Macie Kuroń w roli autora.
O kurczę.
I tu są kosinusy, funkcje trygonometryczne. X należy do przedziału od minus 1 i 1 trzeciej do nieskończoności.
No proszę. Stary, tu jest stary wszystko kompletne. Jakie tu są zdjęcia.
Ale to jest chyba jakiś brudnopis.
Homo popularis, statuetki czekają już na.
Ty, jak na moje, to są czyjeś notatki w ramach przygotowania do matury.
No.
Tutaj masz na każdej stronie inne biologię, historię.
Schowaj sobie. Wszystko sobie rdzewieje już.
Mhm. Jeszcze tej kartki jestem ciekawy. Kropka, kropka, kreska, kreska. Masz łobuzie, moją buzię i pamiętaj o mnie.
Tekst w moim życiu. Stary.
Słuchaj teraz.
No.
Gdy cię nie widzę, nie wzdycham, nie płaczę, nie tracę zmysłów, kiedy cię zobaczę. Jednakże, gdy ciebie długo nie oglądam, czegoś mi brakuje, kogoś widzieć żądam. Kamili, Ewa.
Stary.
Pozdrawiamy Ewę i Kamilę.
Tam nic nie ma.
Tutaj.
Papa i trochę zarwanego.
Ło, jeszcze więcej. No i nie wiemy, co to było.
To zdjęcie wyniku UFO albo coś. Nowy świat. To też się kolekcjonowało, nie?
Mhm.
Albo X, nie, Faktor X, nie?
Tego nie znam. Faktor X.
To faktycznie pytanie co było, nie?
No. Tutaj toaleta. I bałagan. A tam?
No zaś nigdzie nie ma schodów do góry, nie?
Ani na dół.
Ani na dół.
A czy tu jest podłoga zdrowa? Nie wiem. O, jakąś kliszę znalazłem.
Raczej nic nie odczytasz.
A szkoda. To tutaj można wejść, po prostu się wspiąć wyżej, ale wiesz. Wyjdźmy właśnie sobie tutaj i ogarnijmy. A tam da się wejść do środka? Nie. Do tego budynku nie wejdziemy w ogóle. Tak mi się mocno wydaje. Ja wejdę tutaj do środka jeszcze raz i zobaczę, jak ten dach się ma od spodu.
Coś się od tego drzewa odepnąć. Spróbujesz? Bo gdzieś tam ładnie.
Ninja zrobić?
Co?
Ninja zrobić jakiegoś?
No? Daj.
Masz cały czas czołówkę włączoną.
Ja tak nie zrobię, daj sobie sprawę, nie?
Cicho bądź. No, byś mi pomógł trochę, a nie.
Co?
Pomóż mi. Ratuj.
Co się dzieje? Spadasz?
Nie, nie spadnę.
Co?
Ja tu wejdę, tylko nie mogę tego... Ała, sęku. Nie mogę już wyżej właśnie.
No spróbuj.
Weź to gałąź.
Tu sobie nogę połóż.
I ono?
No nie na tym, tu gdzie sęka. Może budzić się głuchy?
Trzymaj ją, żeby to drzewo mi cię tam nie gibło.
Palce, o, weź nogę szybko. Weź nogę, ała, ała.
Ty nie żartujesz. No weź tą rękę.
No nie. Chłop się na pewno nie widzi?
No nie widzi. Czekaj. Zatrzasnął. 3, 8, 15, no. Dobra. Stary. W ogóle nie ma żadnej potrzeby, żeby tu wchodzić. Tu nic nie ma.
Chłop nie widzi?
Co? Ja nie wiem.
Serio wyjebane. A co tam nie ma żadnego wejścia?
Nie. To jest stara lodówka. Trochę sklejki. I to w sumie wszystko.
A dziury w oknie nie ma?
Nie, są dwa zabite okna.
A podejdź, zobacz, czy są zabite tak metry, czy tylko dechy przejeżdżone.
No, one są na wysokości 2,5 metra.
Gdzie?
A ja już się tam nie wespnę. No te okna tu, te co widzisz z dołu.
To nic więcej nie ma?
No nie.
No miałem taki pomysł, żeby tutaj spróbować, co? Bo tu jest dosyć ryzykowne.
Ale co?
No tak też złapiesz?
Ja. Uważaj, on jest ciężki, nie? Jezus. No swój też mogłeś mi dać, będzie ci lżej.
Klub Nocny Maksym, na którego dachu aktualnie się znajdujemy, powstał na przełomie lat 70. i 80. W czasach swojej świetności był jednym z najbardziej ekskluzywnych nightclubów w Polsce.
W środku panował przepych przekraczający ludzkie wyobrażenia na temat bogactwa. Znajdowały się tam m.in. bardzo bogate meble z zachodniej Europy, jak i również trunki z Ameryki.
W jednym z mniejszych pomieszczeń posadzono drzewo, którego korona wystawała ponad dach klubu, zaś w głównej sali znajdowała się przeszklona ściana z widokiem na morze.
Z usług lokalu mogła korzystać tylko i wyłącznie elita, bo tylko ich na to było stać. Między innymi takie osoby jak marynarze, piosenkarze, biznesmeni czy obcokrajowcy.
Za założyciela klubu uważa się doktora Michała Antoniszyna, w Trójmieście zwanego mecenasem. Ogromnego majątku dorobił się na eksporcie szaf grających do Polski. W 1990 roku był notowany na 35. miejscu w rankingu najbogatszych Polaków.
Znanymi nam gośćmi Maksyma byli m.in. Cezary Pazura, Bogusław Linda, zespół Boney M lub Roman Polański.
Ciekawostki!
Ciekawostki!
W klubie nagrywano sceny do takich filmów jak 07 Zgłoś się, Smażalnia Story czy 40-latek.
Grupa Lady Pank nagrała o Maksymie piosenkę pod tytułem Tańcz głupia tańcz. Tańcz głupia tańcz. Ty, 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 ty.
Klub stracił na renomie poprzez swoje upodobanie wśród trójmiejskich gangsterów, co w 2004 roku doprowadziło do jego zamknięcia.
Pomimo wielu przetargów i atrakcyjnej ceny, klub Maxim do dzisiaj nie został sprzedany.
I tym oto sposobem dotarliśmy do końca wspaniałego odcinka.
Bardzo wspaniałego. Z naciskiem.
Dokładnie.
Mówiłem, że będzie nieprofesjonalny. <laughs> Ja myślałem, że aż tak.
Nie, no, nie jest to spełnienie naszych marzeń. Aczkolwiek odcinek, który pojawi się za tydzień, będzie, mamy nadzieję,
Skąd wiesz, że za tydzień?
no, taki mamy plan publikacji tego odcinka.
No dobra.
Fantastycznie. Ale to, nie, no nie wrzucimy czegoś takiego. Nikt nie będzie, nikomu się chciało, nie będzie tego oglądał.
No dobra, no dobra.
I w ogóle ty chujowo to wszystko nagraliśmy tutaj, beznadziejnie to wygląda.
No kurwa, gdzie nagrasz to lepiej. Tam nie wejdziesz.
No nie, no no.
Dobra, nagrywaj.
Dobra, wrzucimy taki syf, tam się zaraz pośmiejemy.
No.
Najpierw TVP wrzucimy, a potem ten syf. Chyba że może coś lepszego.
Nie, najpierw tam, potem tak. No dalej.
Czekaj, zastanowię się nad tym, co mówić. No bo ja mówię, mówię i wtedy kończę i tym jeszcze pijesz ta yerba, ja muszę coś dopowiedzieć, ja już nie wiem co w nim. I tym oto sposobem dotarliśmy do końca odcinku, w którym ukazaliśmy wam cały ten przepiękny obiekt, jakim jest klub Maksym. Proszę, moja yerba.
Proszę.
Jedyny budynek, który, że tak powiem, stoi zamknięty i nie da się tam wejść ani od góry, ani od dołu, ani od boku, jakiejkolwiek strony, to jest... Czy to jest pensjonat? To jest chyba pensjonat, tak? No i nie mamy zupełnie pojęcia, jak się tam dostać.
Nie.
No tak, nie, troszeczkę się czasem jąkam.
No dobra, ja, no cięcie.
No i ogólnie klub Maksym myślałem, że będzie troszeczkę większy w środku jeszcze. Tak ogólnie myślałem, oczekiwałem jakiejś wielkiej sali i tak dalej, a fakt faktem sala tam była wielka, tam gdzie były te zamurowane, przeszklone okna. Ale ogólnie no, największym artefaktem, którym tutaj znaleźliśmy, to była książka z 61 czy 2 roku.
To w ogóle ta biblioteczka, no ale to wszystko było w filmie, więc po co o tym opowiadać.
No po prostu, nie? To co tu dużo mówić.
Także żegnamy się z wami, widzimy się za tydzień.
No i myślimy, że kolejne nasze filmiki będą bardziej profesjonalne, gdzie będziemy opowiadać o wszystkim podczas zwiedzania, a nie na koniec filmu, bo po prostu zapomnieliśmy <laughs> najprościej w świecie opowiadać o tym podczas nagrywania, kiedy eksplorowaliśmy cały Maksym.
Wynikło to też z braku naszego profesjonalnego oświetlenia, więc stwierdziliśmy, że nagramy na zewnątrz, bo jest piękniejsze światło i będzie wszystko widać.
A teraz się zwijamy, bo tam nadciąga burza.